Jest taki cichy moment, prawie niezauważalny, w którym coś się w niej zmienia. To nie dzieje się nagle, to nie jest wybuch, to nie szaleństwo. To jak szklanka, która pęka od środka, zanim rozpadnie się na zewnątrz. Patrzysz na nią, a ona wciąż wydaje się taka sama. Ta sama twarz, ten sam uśmiech, ten sam głos, który powiedział na zawsze. Ale coś w jej oczach się zmieniło. Niepokój, cichy dyskomfort, pustka, której sama nie potrafi nazwać. I ty to czujesz, bo dom staje się inny, powietrze staje się gęste, rozmowy są krótkie, cisza ciąży. Ona wstaje od stołu i bierze głęboki oddech, jak ktoś, kto powstrzymuje krzyk, który nie może wydobyć się na zewnątrz. Czasami wpatruje się w swoje odbicie o 3 sekundy dłużej niż powinna. 3 sekundy, które mówią wszystko. I ty nie wiesz, co się dzieje. Ale ona wie. W głębi duszy ona wie. Ponieważ jest taki dzień, jeden jedyny dzień, w którym lustro przestaje być tylko lustrem i staje się sądem. Nie nad ciałem, ale nad życiem, nad czasem przeżytym, nad czasem straconym, nad czasem, który już nie wróci. To tam się zaczyna. Burza, której nikt nie widzi. Burza, która nie robi hałasu. Burza, która zaczyna się w sercu, zanim wybuchnie w rodzinie. A ty jesteś w oku tej burzy. Even nie zdając sobie sprawy, że ziemia już drży pod twoimi stopami. Pauza. Oddychaj. Ponieważ to, co za chwilę zrozumiesz, nie dotyczy tylko jej. Chodzi o to, co się dzieje, gdy kobieta zdaje sobie sprawę, że świat nie patrzy już na nią w ten sam sposób, w jaki kiedyś patrzył. I co to robi z jej duszą i z twoim życiem. Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz wśród pierwszych osób, które otrzymają każdy nowy materiał, który opublikujemy. Kiedy kobieta przekracza granicę 40 lat, coś głębokiego zaczyna się w niej poruszać. To nie tylko ciało się zmienia. To nie tylko skóra, metabolizm, cykl czy waga. To świadomość. Zaczyna czuć niemal instynktownie, że czas przestał być zasobem nieskończonym. Jej wewnętrzny wszechświat dostrzega coś, czemu umysł wciąż próbuje zaprzeczyć. Młodość nie wraca. Ona wie, że kiedyś patrzono na nią z intensywnością, że wystarczyło jedno spojrzenie, że jej obecność niosła blask, że świat zdawał się odpowiadać na sam fakt jej istnienia. Ale teraz, gdy wchodzi do pomieszczenia, cisza jest inna. Spojrzenia nie przychodzą tak szybko. Komplementy nie są już darmowe. Energia, która kiedyś przyciągała bez wysiłku, zaczyna zawodzić. A to jest druzgocące w sposób, którego wielu mężczyzn nie rozumie, ponieważ dla niej przez większość życia poczucie bycia pożądaną nie było tylko próżnością.
Było tożsamością, było bezpieczeństwem, było orientacją w świecie. Kiedy to centrum zaczyna pękać, ona nie tylko się zmienia, ona staje twarzą w twarz z własną emocjonalną śmiertelnością. To moment, w którym serce szepcze: jeśli nie jestem pożądana, czy istnieję? To pytanie jest okrutne. I jeśli nie zostanie przyjęte, jeśli nie ma dla niego przestrzeni do oddychania, jeśli nikt tego nie nazwie, strach zamienia się w desperację. A desperacja zamienia się w ucieczkę, albo w konfrontację, albo w pustkę. I to jest dokładnie ten moment, w którym wszystko może runąć. Nie dlatego, że jest słaba, nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że jej ból jest prawdziwy i cichy. Jeśli ty jako mężczyzna nie rozumiesz tego bólu, możesz w końcu pomyśleć, że oszalała, że zmieniła się bez powodu, że chce zniszczyć wszystko, co zbudowaliście. Ale to nie to. Ona walczy z czymś, czego nie widzisz, ze strachem przed tym, że nie jest już widziana. Jeśli nie będziesz potrafił tego rozpoznać, nie będziesz potrafił stać mocno. Podczas gdy ona gubi się w środku, możesz w końcu stracić wszystko. Ponieważ kiedy ona siebie nie widzi, próbuje się odbudować. A czasami ta odbudowa odbywa się poprzez wyrwanie tego, co już istnieje. Przez wiele lat żyła w świecie, który odpowiadał na sam fakt jej obecności. Nie było to świadome. Nie było to coś, co planowała, po prostu tak było. Wchodziła do restauracji i były oczy. Szedł ulicą i była uwaga. Mówiła, a dźwięk jej głosu miał pewien blask. To tak, jakby świat nieustannie potwierdzał: masz znaczenie, jesteś pożądana, jesteś widziana. A dla większości kobiet to potwierdzenie zaczyna się wcześnie, w okresie dojrzewania, w młodości, w pierwszym związku, przy pierwszym komplemencie na ulicy, przy pierwszym przeciągłym spojrzeniu mężczyzny. Nie prosiła o to, nie wybrała tego, ale to ukształtowało sposób, w jaki zrozumiała własną wartość. Więc gdy dochodzi do czterdziestutki, coś się zmienia w lustrze. A ta zmiana nie zachodzi tylko w obrazie. Zachodzi w sposobie, w jaki świat na nią reaguje. Wchodzi do pomieszczenia i nikt nie zauważa. Publikuje zdjęcie, a komentarze są cichsze. Uśmiecha się, a efekt nie jest już ten sam. To tak, jakby światło, które oświetlało jej twarz, stało się nieco matowe. Nie od wewnątrz, ale od zewnątrz, w spojrzeniu obserwatora. I to rani coś bardzo głębokiego. Ponieważ przez lata bycie pożądaną było wewnętrznie tłumaczone jako jestem wartościowa, jestem wystarczająca, istnieję. A teraz musi znaleźć nową oś, nowe centrum, nowy sposób istnienia w świecie, który nie zależy od odbicia, które zwraca świat. Ale prawie nikt jej na to nie przygotował. Społeczeństwo celebruje kobiecą młodość z niemal okrutną intensywnością, jakby piękno było pewnego rodzaju monetą, która pewnego dnia po prostu traci ważność.
Więc gdy zdaje sobie sprawę, że darmowa walidacja się skończyła, to nie jest tylko smutek, to żałoba, to strata, to pęknięcie tożsamości. I ten ból, gdy nie jest nazwany, zamienia się w emocjonalny chaos. Pyta siebie, dlaczego już nie wystarczam? Dlaczego nie jestem już widziana jak kiedyś? Co jest ze mną nie tak? Nic nie jest nie tak. Nic nie zostało utracone. Nic się nie skończyło, ale sposób bycia widzianą w świecie się zmienił. A jeśli nie ma wewnętrznej struktury, desperacko próbuje odzyskać to, co już nie może wrócić. To właśnie ta cicha desperacja zaczyna tworzyć pęknięcia w domu, w związku, w jej sercu. I to jest dokładnie ten punkt, w którym rodzi się fantazja, że istnieje równoległe życie, nowy początek, inna droga, na której wszystko wraca do tego, co było kiedyś. Niewidzialna obietnica, emocjonalna ucieczka, to tutaj drugie życie zaczyna wzywać. Gdy lustro już nie zwraca tego samego potwierdzenia, gdy spojrzenie świata staje się bardziej neutralne, coś w niej zaczyna szeptać. A jeśli jeszcze jest czas? A jeśli mogę zacząć od nowa? A jeśli mogę przeżyć na nowo to, co kiedyś czułam? W tym momencie rodzi się idea drugiego życia, nie prawdziwego życia, ale życia wyobrażonego, idealizowanego, zbudowanego nie na teraźniejszości, ale na pragnieniu ucieczki od tego, co boli. Wyobraża sobie nowy etap, nową tożsamość, nową miłość, która przywróciłaby to uczucie bycia widzianą. Nie chodzi o mężczyznę, nigdy nie chodzi. Chodzi o to, co ten mężczyzna reprezentuje. Obietnicę młodości, obietnicę blasku, obietnicę, że wciąż może być centrum wszechświata. Powtarza sobie, zasługuję na szczęście. To zdanie w izolacji wydaje się szlachetne, wydaje się uzasadnione, wydaje się sprawiedliwe. Ale w rzeczywistości mówi, chcę odzyskać tę osobę, którą byłam, gdy czułam, że żyję. Ponieważ już nie czuje się żywa we własnej skórze, więc zaczyna rekonstruować wersję siebie, która być może nigdy nie istniała. Wolną kobietę, niezależną kobietę, promienną kobietę. Kobietę, która wybiera, a nie tę, która czeka na wybór. Ale ta rekonstrukcja często odbywa się na niewidzialnych ruinach. Oddala się emocjonalnie, staje się niespokojna. Porównuje męża z fantazjami, które nigdy nie były prawdziwe. Zaczyna dostrzegać wady tam, gdzie kiedyś była cierpliwość. Zaczyna widzieć brak tam, gdzie kiedyś była stałość, ponieważ teraz już nie patrzy na mężczyznę przed sobą. Patrzy na mężczyznę, który mógłby istnieć. Mężczyznę, który nie istnieje. I im bardziej karmi tę wizję, tym bardziej obecne życie wydaje się małe, niewystarczające, bezbarwne.
W ten sposób poszukiwanie nowego życia zaczyna zżerać stare. Nie z powodu samego życia, ale dlatego, że wierzy, iż istnieje inny świat, w którym znów jest tą, kim była. Ale to, co chce odzyskać, nie jest na zewnątrz, jest wewnątrz. Młodość, której szuka, to nie ciało, nie twarz, nie skóra. To znaczenie, jakie przypisała faktowi bycia pożądaną. A kiedy poszukiwanie rodzi się z ucieczki, nie buduje niczego. Niszczy. Rodzina się rozpada. Szacunek się rozpuszcza. Zaufanie umiera pierwsze. Miłość umiera ostatnia. I po cichu. Fantazja o drugim życiu jest kusząca, ale ma wysoką cenę i zawsze ją pobiera. Bez wyjątku. A kiedy zdaje sobie sprawę, to nie tylko życie się zmieniło, to ona. I to w tym momencie, gdy fantazja nabiera siły, w związku zaczyna pojawiać się inna dynamika. Kiedy patrzy wstecz, nie widzi tylko wspomnień. Widzi ścieżki, których nie wybrała. Widzi drzwi, których nie otworzyła. Widzi wersje samej siebie, które zostały w tyle i nigdy nie zostały przeżyte. Pamięta karierę, która mogła rozkwitnąć, marzenia, które zostały odłożone na później, wolność, na której odzyskanie wierzyła, że będzie miała czas, ale czas nie czeka. I czas pobiera opłaty. I zdając sobie z tego sprawę, czuje coś bardzo konkretnego. Żałobę po życiu, które się nie spełniło. Ten żal jest cichy, nie jest komentowany wśród przyjaciół, nie staje się tematem rodzinnych rozmów, ale żyje tam, w niej, jak ciągły cień. Patrzy na własne ciało i już go nie rozpoznaje. Nie dlatego, że jest brzydkie, ale dlatego, że już nie odpowiada obrazowi, który kiedyś reprezentował moc, obecność, możliwość. Patrzy na męża, a on nie zmienił się tak bardzo, ale ona zmieniła się w środku. I ta zmiana tworzy zniekształcenie. Jeśli nie potrafi zaakceptować wyborów, których dokonała, jeśli nie potrafi pogodzić się z własną historią, zaczyna szukać winnego. A najbliżej jest mężczyzna u jej boku. Staje się symbolem wszystkiego, co straciła. Nawet jeśli to on podtrzymywał wszystko, co przeżyła. Nawet jeśli był wsparciem, podporą, stałością. Ale żal nie jest racjonalny. Żal jest ślepy. Zmienia troskę w opresję. Zmienia obecność w więzienie. Zmienia stabilność w nudę. Zaczyna myśleć, oddałam młodość temu życiu. Zrezygnowałam z powodu niego. Mogłam być kimś znacznie więcej. I im bardziej karmi te myśli, tym bardziej oddala się emocjonalnie. Nie dlatego, że on zrobił coś złego, ale dlatego, że nie mogła znieść spojrzenia na siebie bez wymówek. Żal rodzi się, gdy przeszłość nie została zrozumiana. I rośnie, gdy teraźniejszość nie jest rozpoznawana. W tym momencie związek zaczyna stawać się polem niewidzialnego napięcia. Nic nie trzeba mówić. Zmiana jest w powietrzu, w spojrzeniu, w ciszy.
A ta zmiana prawie zawsze otwiera przestrzeń na wejście czegoś nowego. Nie czegoś lepszego, po prostu czegoś, co oferuje to, czego jej w tej chwili brakuje. Wrażeń. To w tym emocjonalnym scenariuszu dochodzi do następnego ruchu. Kiedy wewnętrzny kryzys staje się zbyt wielki, by go zrozumieć, musi znaleźć sposób, by nadać sens temu, co czuje. Ból potrzebuje twarzy, frustracja potrzebuje celu, poczucie straty potrzebuje kierunku. A mężczyzna, który jest u jej boku, mężczyzna, który zawsze tam był, staje się najbliższym lustrem. Nie ma znaczenia, czy był lojalny. Nie ma znaczenia, czy dawał wsparcie. Nie ma znaczenia, czy był stałą obecnością. Na tym etapie nie jest postrzegany jako osoba, jest postrzegany jako symbol, symbol życia domowego, symbol rutyny, symbol dokonanych wyborów, symbol tego, co uważa, że straciła. Przekształca się, nie zdając sobie z tego sprawy, w ekran, na który ona projektuje wszystko, czego nie potrafi znieść w sobie. Zaczyna traktować go z niecierpliwością, z oziębłością, z subtelną pogardą, z małymi, ukrytymi oskarżeniami. Nie dlatego, że na to zasługuje, ale dlatego, że nie wie, jak poradzić sobie z własnym bólem. Jeśli mężczyzna nie ma struktury emocjonalnej, próbuje rozwiązać ten kryzys, robiąc więcej. Próbuje zadowolić, próbuje przekonać, próbuje argumentować, próbuje udowodnić, że ona się myli. Ale każda jego próba jest interpretowana jako natręctwo, jako kontrola, jako duszenie. I próbując uratować związek, pogrąża go jeszcze bardziej. Ponieważ gdy mężczyzna się ugina, gdy zaczyna prosić o miłość, gdy błaga o uznanie, traci to, co podtrzymywało fundament związku, swoją oś. A kobieta, która już jest zagubiona, widząc, jak on traci własną oś, czuje jeszcze większą złość. Nie na jego osobę, ale na fakt, że teraz nawet on nie potrafi już ustać na nogach. Coś subtelnego, ale definitywnego się zmienia. Mężczyzna przestaje być kotwicą i cały dom traci ciężar i formę. Kiedy ugina się przed jej desperacją, związek rozpada się od środka. To jest dokładnie ten punkt, w którym pojawia się przestrzeń na wejście innego spojrzenia. Niekoniecznie innego mężczyzny, ale innego świata, innej obietnicy, innego możliwego horyzontu. A to, co wchodzi zazwyczaj, nie jest rzeczywistością, jest fantazją. Kiedy jej wewnętrzny kryzys nie znajduje nazwy, kierunku ani zrozumienia, zaczyna rozprzestrzeniać się po domu jak klimat. To nie krzyk, to nie eksplozja, to napięcie, ciężka cisza, krótkie odpowiedzi, zimne spojrzenia. Dom, który powinien być schronieniem, staje się terytorium wojny emocjonalnej. Dzieci czują, zanim zrozumieją, zauważają zmianę w powietrzu, w sposobie, w jaki matka oddycha, w sposobie, w jaki ojciec się wycofuje, Uczą się ważyć słowa, chodzić w ciszy, obserwować, zanim przemówią. Spokój, który kiedyś był naturalny, staje się czymś kruchym, niemal obcym. Mężczyzna z kolei traci grunt pod nogami, ponieważ widzi, jak wszystko się wali, ale nie wie, gdzie jest punkt początkowy. Nie wie, gdzie dotknąć, nie wie, co powiedzieć, nie wie, jak rozwiązać problem i czuje się bezsilny. Nie dlatego, że brakuje mu siły, ale dlatego, że nikt go nigdy nie nauczył, jak radzić sobie z emocjonalnym załamaniem kobiety, którą kocha. Społeczeństwo nauczyło mężczyznę być żywicielem, pracownikiem, obrońcą, ale nie nauczyło go nawigować po tym, co niewidzialne. Nie nauczyło go rozpoznawać strachu za atakiem, bólu za oziębłością, niepewności za nagłą arogancją, więc próbuje naprawić to logiką, argumentami, wyjaśnieniami, a to tylko pogarsza sprawę, bo to nie rozum upada, to tożsamość, to poczucie własnej wartości, to sens życia. Ona nie walczy z mężczyzną, ona walczy z czasem, z lustrem, z poczuciem, że coś wymyka się na zawsze. Ale bitwa toczy się w domu, a rodzina staje się frontem tego konfliktu. Nie dlatego, że jest okrutna, nie dlatego, że jest niewdzięczna, ale dlatego, że jest zagubiona we własnym strachu. I nikt jej nie powiedział, że ten moment nadejdzie. W ten sposób dom przestaje być domem i staje się ciągłym odbiciem tego, z czym ona nie potrafi się zmierzyć. Kiedy zaczyna się chaos, pierwszym impulsem mężczyzny jest próba ratunku. Widzi cierpiącą kobietę, widzi rosnące napięcie i wierzy, że jeśli będzie milszy, bardziej cierpliwy, bardziej dostępny, ona się uspokoi. Ale tak się nie dzieje. Ponieważ gdy mężczyzna próbuje zadowolić, by uniknąć załamania, przekazuje cichą, lecz druzgocącą wiadomość: moja wartość zależy od twojej aprobaty. A kiedy ta wiadomość się pojawia, oś związku pęka. Kobieta w kryzysie nie szuka dodatkowej czułości. Szuka kierunku, szuka stanowczości. Szuka kogoś, kto pozostanie cały, podczas gdy ona czuje, że się rozpada. Kiedy mężczyzna klęka emocjonalnie, wzmacnia strach, który ona już czuje. Skoro nawet on nie jest solidny, to wszystko naprawdę się wali. Ona nie potrzebuje mężczyzny, który mówi: zrobię dla ciebie wszystko. Potrzebuje mężczyzny, który mówi: rozumiem, przez co przechodzisz, ale nie porzucam swojego centrum. Granice to nie odrzucenie, granice to grunt. Klarowność to nie oziębłość. Klarowność to kierunek. Bezpieczeństwo to nie posiadanie. Bezpieczeństwo to obecność. Fatalnym błędem nie jest kochać za mocno. To kochać bez kręgosłupa. Miłość, która próbuje zapobiec konfliktowi, unika dojrzałości. Miłość, która klęka, karmi pustkę. Tylko miłość, która trwa stanowczo, otwiera przestrzeń, by ona mogła znów oddychać. Musisz zrozumieć coś fundamentalnego. Burzy nie zwalcza się burzą.
Kiedy ona jest w kryzysie, jej wewnętrzny świat jest zdezorganizowany, chaotyczny, głośny. Jeśli reagujesz impulsem, obroną lub desperacją, stajesz się częścią tego chaosu. Postawa, która stabilizuje, jest cicha. Nie podnosisz głosu, nie grozisz, nie błagasz, nie gonisz za kontrolą, oddychasz. Stanowczo, obecnie, w całości. To właśnie ta obecność robi różnicę. Ponieważ kobieta w kryzysie testuje solidność mężczyzny u swego boku. Nie ze złośliwości, ale dlatego, że jeśli ona się wewnętrznie rozpada, musi wiedzieć, że istnieje coś, co nie upada. Jeśli stracisz centrum, ona tonie jeszcze głębiej, ale kiedy pozostajesz klarowny, kiedy mówisz spokojnie, kiedy stawiasz granice bez agresji, kiedy mówisz „jestem tutaj, widzę cię, ale nie złamię się”, coś w niej rozpoznaje grunt. Klarowność to mówienie, co czujesz bez oskarżania. Granice to mówienie, co akceptujesz, a czego nie. Spokój to język siły. Bycie stanowczym to nieporzucanie własnego głosu dla utrzymania sztucznego pokoju. To skała, która nie musi krzyczeć, by być skałą. To port, który nie musi biegać, by udowodnić bezpieczeństwo. To mężczyzna, który wie, że obecność jest warta więcej niż słowa. A kiedy stajesz się tym stałym punktem, burza zauważa, że nie ma się czego uczepić. I bardzo często uspokaja się u twojego boku. Ale jest jeszcze głębsza tajemnica, którą musisz zrozumieć. Musisz zaakceptować najtrudniejszą prawdę. Nie możesz jej uratować przed samą sobą. Twoją misją nie jest naprawienie jej kryzysu. Twoją misją jest przetrwanie go z integralnością. Nie porzuciła cię z powodu tego, kim jesteś. Porzuciła cię, ponieważ nie mogła znieść wersji siebie, którą zwróciło jej lustro życia. To nie jest odrzucenie mężczyzny, to ucieczka kobiety. Zaakceptowanie tego uwalnia cię od desperacji. Nie przegrałeś bitwy, straciłeś iluzję, że masz kontrolę. Więc jaki jest twój jedyny i prawdziwy ruch? Nie ścigaj jej, nie obwiniaj jej, nie łam się. Bądź mężczyzną, którym musisz być dla siebie. Znajdź własną oś. Nie chodzi o to, by sprawić, by znów cię pokochała. Chodzi o to, by być mężczyzną, który, nawet jeśli świat się wali, pozostaje na nogach. Wróć do swojej dyscypliny. Wróć do swojej pracy. Wróć do swojej ciszy. Wróć do tego, co cenisz, niezależnie od jej obecności. Ponieważ jedyną kotwicą, która powstrzymuje ją przed zatonięciem, jest twoja własna kotwica. I pamiętaj o najstarszym prawie świadomości. Mężczyzna, który jest kompletny, nie boi się straty. Po prostu patrzy na pustkę i pyta, co mam teraz zbudować? Jeśli potrafisz pozostać kompletny w tym momencie zniszczenia, nie straciłeś jej, znalazłeś siebie. Poznaj siebie, zanim świat zażąda, byś był kimś innym.